Jak pewnie wszyscy Państwo wiecie, przed niedawnym czasem pan Andrzej Strumiłło zrezygnował z takiego bezpośredniego prowadzenia galerii i po nowym roku w tej chwili opracowujemy jakby program działania na najbliższy czas. Galeria zostaje, nazwa Centrum Sztuki Współczesnej, Galeria Andrzeja Strumiłły też zostaje i to, co się za nią wiąże, czyli będziemy prezentować tu zarówno twórczość pana Andrzeja Strumiłły, jak też myślę, że w większym zakresie niż do tej pory twórczość innych twórców związanych z Suwalszczyzną, z miastem Suwałki. Także to też jakiś taki próg, który przystępujemy. Ja też ze swojej strony serdecznie dziękuję. Przez te 2 lata pan Andrzej Strumiłło całkowicie społecznie prowadził od strony merytorycznej, od strony takiego patrona, zapraszał twórców do wystaw czasowych, patronował zmianom, modyfikacjom wystawy stałej poświęconej jego twórczości, jego zbiorom. Także też serdecznie, serdecznie za te 2 lata współpracy dziękuję, a ze swojej strony dołączam się do życzeń świątecznych i noworocznych dla wszystkich Państwa. Wszystkiego najlepszego.
Z Centrum Sztuki Współczesnej Galerii Andrzeja Strumiłło wita Państwa Kornelia Opacińska. Panie Andrzeju, kończy Pan swoją działalność tu w galerii. Mogłabym stwierdzić, że zabrzmiało to dosyć strasznie. Na czym ten koniec ma polegać?
Ja niczego nie kończę. Galeria będzie istniała. Moja galeria, bo to są zbiory, które są własnością miasta i sądzę, że miasto zechce je w dalszym ciągu eksponować, czyli nic się nie kończy. Natomiast gościnne wystawy, które ja tu organizowałem, one wymagały sporo mojej pracy, mojego wysiłku, a ja muszę się zajmować sztuką własną i trochę nie stać mnie na to, żeby dalej ciągnąć społecznie ten odcinek. Zresztą to była koncepcja muzeum i muzeum sobie z tym da radę.
Dziękuję bardzo. W takim razie życzę dla Pana dużo zdrowia, wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.
Dziękuję bardzo. Pani dziękuję. Pani życzę. Życzę pani telewizji i wszystkim widzom. Dziękuję. Wszystkiego najlepszego.
Jakie są odczucia, refleksje na temat tej wystawy?
A wiecie, kiedy zobaczyłam w internecie, co ma być jaka wystawa otwarta u pana Andrzeja, to po prostu chcę to widzieć, bo dla mnie taka grafika chińska to coś jak to takie otwarcie świata. Takiego dziecięcego jakiegoś to takiego. Takie wrażenie od tego, że żyjemy wśród natury i musimy uważać na tą naturę, bo ona nam daje życie. I dlatego bardzo mnie ciekawa taka wystawa.